Was na kanał Hodowla Papug. W dzisiejszym odcinku w końcu nagrywam specjal na dwa tysiące, znaczy na dwieście subów. A jak nie, to po prostu wrzucę ten odcinek bez specjalu. Nowy nabytek. Miały być dwie papugi, są trzy papugi. Tak się udało. Zaczniemy od tej pierwszej, co nie jest w parze, tylko to co to co mówiłem, to będzie za chwilę. Tu będą te, co mówiłem. Tu gdzie były rubino, tu są rubino. Pierwszy nabytek, przechodząc, zostawcie jeszcze suba, lajka i komentarz. I co? I tyle chyba. Zaczynamy. Tutaj są królewskie. A tutaj mamy, czekajcie, żeby jej nie wystraszyć, samiczkę bladogłową z dwa tysiące dwudziestego roku. Ona jest z tego roku, co mój samczyk, znaczy mój co COVID. Czekajcie, tak pokażę. Ona będzie lepiej widać. Jest sobie tutaj. Zapłaciłem za nią trzysta złotych. Tutaj są już patyki, ale jeszcze nie ma nic. Ale to zaraz, bo chcę wypuścić ptaki. Tu jak widzicie jest paczka. Nie będę, muszę oderwać jeszcze tamte, więc zaraz się widzimy, jak wyjdę. Jest już tu. Jest zapisane ładna paczka ptaki. Nikt nie zgadł w komentarzu. Mogliście się domyślić po jednej rzeczy. Mówiłem, że będę mieć sześć par rozeli. I to już trzeba było po tym rozmyślać. Nikomu się nie udało. To już wam mówię, to są rozelle. Najdroższe moje ptaki. Jak już będziecie po tytule, będzie taki tam tytuł. Będzie wydałem tyle i tyle na ptaki. Już je wypuszczamy. Jest to młoda parka. Niech się uspokoją. Siądą. Jeszcze wam tu pokażę. Miały jabłko, miały żarcie. Znaczy no żarcie, że jedzenie. Bardzo ładna paczka. Jest kupiona. Rozelki. Ja w to nie mogę uwierzyć, że mam te ptaki. Tu jest samczyk. Tam jest samiczka.
I zobaczymy, oby dało w tym roku lęgi. One jeszcze nie są wybarwione dokładnie ptaki, samczyk jest trochę bardziej, ale tak to jeszcze nie jest to, co będzie. To są rozedle białolice yy, niebieskie. Taki ładne. Samiczka lata. Ptaki są z Niemiec. I tak. Znaczy ja już hodowca tego, tego ja kupowałem, on już je miał. Więc po prostu od niego mi tylko je wysłał i tyle. Bardzo ładne ptaki. Bardzo drogie ptaki, jak nam, dla mnie. Powiem wam tak. Jedna ta papuga kosztuje więcej niż któraś z moich par. No powiem wam, wydałem ponad dwa tysiące na trzy papugi. To i tamto. Kto wie, po ile chodzą te wie, nie będę mówił dokładnej ceny. Na obrączkach, bez ubytkach widzę, że mają obrączki. Łapki mają te brudne, ale to, to nic dziwnego. Budkę już za chwilę, za chwilę, za jakiś czas otworzymy. No i zobaczymy. Zobaczymy, bardzo się cieszę. Wy nawet nie wiecie jak. Z jednej strony się bardzo cieszę, z drugiej strony jestem taki, hmm, że wydaję tyle pieniędzy. Ale zobaczymy, jak będę miał młode, to, to bardzo dobrze. Jak nie, no to cóż, będziemy czekać na przyszły rok. Kupowałem od bardzo znanego hodowcy. Nie będę tu mówił, bo nie wiem, czy chcę, żeby mówić. I co? I tyle. Ładna parka. Tak jak mówię, ptaki są z Niemiec. W ładnej paczce. Wiecie, nie będę tu jakichś ruchów szybkich robił. Szczerze mówiąc, myślałem, że będą troszkę większe. Ale to są białolice, nie królewskie. Są takie, jakie są. Kolorystycznie jest to, co chciałem. One będą wybarwione jeszcze. Jak ktoś chce wiedzieć, jak będą wyglądać, niech wpisze sobie w internecie albo najlepiej na Facebooku na jakiś popatrzy i tam na pewno będą dorosłe ptaki. Zobaczcie, tu patrzył do budki. Żerdzie mają nowe, wszystko tu sprzątane było. Tu są rubinki.
I tak. No zobaczymy, co to będzie. Ptaki widać żywe, ruchliwe. Przesyłka trwa trochę długo, bo, bo trwała od wczoraj o godzinie chyba jakoś jedenastej do dzisiaj do godziny prawie szesnastej, jak nie szesnastej. Więc tak, tu mają wodę jeść. Więc nie będę ich straszyć. Co, w tym odcinku to na tyle. Zostawcie lajka, komentarz, suba. I co? I piszcie, co sądzicie o nowych nabytkach. Wydaje mi, wydaje mi się, ja jestem prawie tego pewien, że te rozelle, one żeby miał ubarwione takie ostateczne, jak mają mieć, to będą mieć za dwa lata, jak będą dwuletnie ptaki i one urosną do tego czasu, bo pokażę wam coś, tylko to za chwilkę, bo nie chcę ich, wiecie, stresować jakimiś ruchami niepotrzebnymi. Jakby ktoś chciał yy, tego hodowcę, od którego brałem, niech pisze w komentarzu czy coś, to mu po prostu wyślę albo, albo napiszę, kto to był, od kogo były ptaki. Yy, tutaj widzę, że samczyk ma tyle niebieskiego, ale jak rozmawiałem na licach, to mówił, że wybawi mu się to. Więc tak, ptaki wylatane, znaczy wylatane był w tej większej wolierze, bo był, miał dwa metry, tu mają prawie dwa i pół. Mm, I co? I, i zobaczymy, ale jak robił pan zdjęcia yy, na sam koniec, to były właśnie w takiej wolierze. Więc co, wszystko jest ok, żywe, dotarły. Rodzice, jak przyjechała pani dzisiaj i tata patrzy, jak daje pani pieniądze i patrzy, ile jej daje. No to było... Tata się, tata się mnie pyta, ile zapłaciłem. Ja mówię, no, no sporo, no. Powiedziałem mu, sorry, ale tu folia. Powiedziałem mu, ile zapłaciłem. I tak to kupiłem je tanio, bo sztuka chodzi dużo drożej. Więc co? W tym odcinku to na tyle. Zostawcie suba, lajka, komentarz. I do następnego. Siemka.